Witam w Wesołej Zagródce. Muszę wam powiedzieć, że się zimno zrobiło. Biedne kurki, tak zimno, a one muszą siedzieć, a dzisiaj w nocy minus 6. Ale włączyłem im ogrzewanie, że nie będzie tak źle, nie wymarzną, tylko jest, mamy taki, pokażę wam coś fajnego. Idźcie, idźcie, idźcie. Pokażę wam coś fajnego. Choć trochę jest za zimno, bo ona może myślała, że jest ciepło. No jak tam? Co już wieczór? Idziemy spać. Zobaczcie. Idą panie, nie ma koguta, to chodzą, ale nakopał jać. Pokażę wam coś. Poświecimy tam w środku światło. Ja już wam dzisiaj dałem wszystko to, co trzeba. Proszę mi nie przeszkadzać. O, jeszcze ją przycisłem. No trochę tak ciemno. Oświecę światełko. O, coś wam pokażę. Zobaczcie, kto tu siedzi. Kto to taki jest to? Misia. Zachciało i się po prostu małych. Zobaczcie. I leży tu. Nie, nie bój się, nie bój się. Gdzie mnie? Patrzcie, jak patrzy. Ona chyba nic nie je. Nie pije, nie wiem, czy to trzeba dawać bliżej, czy co. Ja nie wiem, czy tu ciepło ma. Przykryję jej później, na razie zostawię jej tu światło świecone. Trochę może się tu więcej. Później ogrzewanie jej włączę, bo tutaj no, jeszcze pszenicę damy kurom. Dobra, wyjdziemy, nie będziemy jej tu przeszkadzać. No co wy? Kierowniczki, wyście są kierowniczki, ja widzę, co? O. Tak patrzę na ten ogródek i powiem wam, tu pusto. Tam by mi kogoś tu brakowało normalnie. Co tam dziewczyny? A, pióra, że się zostawiły. Co tam u was? Tam mi kogoś brakuje. Kazika nie ma, porządku nie ma. Co? Nie ma porządku? Chyba nie ma. Nie chcesz? O, jaki dumny. Proszę zobaczyć. Tak biją, czy co? O, kurde, kura, zobaczcie, jaki atak. Walki kur, koguta, patrzcie, się biją. Co to ma być? Jest Kazik, tak. Dumny, o. Może nie blady, ale dumny. Ze swoją gromadą. Co to się tu dzieje? Kazik, zostaw te kury, ty zostaw. No i co, jajko było? Sprawdziłeś? Co? Znowu idziesz? A, ty czy czasem ty tam nie... Chyba odpowiedzialny kogut za te jajka, co to? Coś tak. Co teraz tutaj chcesz? Może dwa jajka.
Znaczy, szkubiesz te jajka. O, chyba jest podejrzany, bo nic nie mówi. O, patrzcie, co to? Wyskakał. Się grabi. O, idzie do nas przywitać się. Ładny, ładny jesteś? Co ty wychudłeś? Dzieje? Bolek, tyś jest za mały na niego. Idź. No już, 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 dobra, dobra, bądź, bądź. Kazik, co? Co ty taki? Bolek wzięty stamtąd.